EXPBOT, czyli autopolowanie na metin dwa kropka p l. Test działania potrzebnego E Q, czasu, gdzie expić skuteczności. trzydzieści minut expa, przyspieszony dwa razy, czyli ile wbijemy exbotem pod K. Hmm? Ciekawi? Zapraszam na film DIIM dwa. Siema, z tej strony DIIM dwa i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z Xbotem. Mhm, dobrze słyszycie. Dobra, wracajmy. Co właściwie dzisiaj porobimy? Dzisiaj porobimy to, co ostatnio, czyli poekspimy i poodpowiadam na pytania. Ze względu na to, że do dziewiętnastego troszeczkę mi brakuje i chciałbym go dzisiaj osiągnąć w jak najlepszym tego słowa znaczeniu. Mam nadzieję, że się uda, bo to jest ponad dwieście tysięcy expa, czyli ponad dwieście potworków do zabicia. Trochę to jest, ale to nie jest tak dużo, żeby było jakoś przerażające i, i wiecie, i nie było, nie dało się tego zrobić. Myślę, że to jest bez problemu osiągalne w dzisiejszym odcinku, a jak nawet nie, no to zrobimy to w następnym. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tak też się nie stało. Dobra, może zacznijmy z tym pytaniem, chociaż jeszcze tak patrzę. Mam wrażenie, że bijąc potworki czasem, czasem, czasem jest jakiś taki lepszy drop, bo pisanki dropią, to już wiecie, dropią też, yy, nie, pisanki tylko dropią z tych takich lepszych rzeczy, no bo tak to naprawdę, co jeszcze można tutaj wydrobić ciekawego, kawałek ze zepsutej zbroi i nic więcej, może marmurek, no i oczywiście księgę typu poli, zunzi, wuzi, wlezi i tyle. Dobra, czas na pytanie. Pytanie od Mateusz. Słyszałeś o takim czymś jak autokliker? Jasne. Słyszałem o czymś takim jak autokliker. Pobierasz program, dajesz myszkę na dole na pasku, tam gdzie masz ustawione czerwone potki i co na przykład pół sekundy myszka sama klika, tak legalnie zaoszczędzasz na kupowaniu autopotów. Hm. Szczwanym. Jednak pamiętaj, że taki autokliker jest bardzo łatwo wykrywalny. GamGuard Syf daje dostęp do panelu sterowania. Nawet nie wiecie, że takie coś jest. Panel sterowania, czyli pokazuje wszystkie odpalone programy. Widzi jakiś nielegalny program, to coś już informuje, coś już jest w logach, coś już pokazane jest, że mm, ty tam korzystasz z czegoś. Musicie G M sprawdzić, czy aby na pewno nie korzystasz z czegoś dodatkowego. Pamiętajcie, że ten GameGuard, nawet jak go wyłączycie, to wyłączy wam klienta. Dla mnie tego typu programy to jest robienie z ludzi debili. No i szpiegowanie ich. Chciał, nie chciał, to jest szpiegowanie. Bo ingeruje w wasz komputer, a wy to akceptujecie, żeby pograć. Taka jest prawda. Nie można powiedzieć, że jest inaczej. No zobaczcie. Zamknijcie proces, yy, który się nazywa, już wam mówię, GameGuard exe. Nie chcę nawet wymawiać tego, jak to powinno być, tylko tak jak się pisze, tak jak jest napisane. gameguard kropka exe. Wywali wam klienta, a to jest tylko G G. H S był o wiele lepszy, bo H S było można zamknąć i ten klient zostawał nadal włączony. Dla mnie H S i ten G G jest takim samym syfem, który kompletnie nic nie wnosi do rozgrywki, oprócz tego, że inwigiluje gracza. Mhm. Sprawdza, jakie masz procesy odpalone, czy masz na przykład, nie wiem, odpalonego jakiegoś priva, czy masz odpalonego na przykład, nie wiem, Wiedźmina. Z Wiedźminem, ja zauważyłem, u mnie Wiedźmin i Metin nie działają w tym samym czasie. Nie, zamyka się Metin i wyskakuje jakiś błąd z G, G, pod tytułem jakieś krzaki. Mhm. Muszę go kiedyś M S S a zrobić. A nie wiem, czy czasem niepodobne krzaki do tego, co wrzuciłem w poprzednim odcinku. To dla mnie było bardzo dziwne, bo no co, no Wiedźmin Wiedźminem, ale to jest w ogóle inna gra i tutaj nie powinno być żadnych niedogodnień, że nie, nie mogę sobie postawić sklepu i grać w Wieśka, prawda? A tu się okazuje, że jest taki mankament, więc z tym multiklikerem, czy też jak to tam nazywasz, jest problem. Sokół, te pety z Metinów ciągle dropią, czy już nie? Pety, pytasz o pety, czyli o małpy, razdory, nemery i tak dalej? To dropi, ale to nie dropi z Metinów, drogi Sokole, tylko z bossów. Z bossów. Ostatnio też dropiło właśnie ze szkatułek właśnie okejek. Okejki były fajne. Ja żałuję, że smoka nie wydropiłem, bo jakbym miał smoka, to bym miał właśnie teraz expił gdzieś tak w pomiędzy osiemdziesiątym dziewiątym a dziewięćdziesiątym dziewiątym by już ten sokół miał. Ech, sokół, smok. No ale niestety tak się nie stało, bo mój piękny fart nie pozwolił mi na to. Niektórzy otworzyli dwie złote skrzynki i mieli już swojego smoka. Ja nie miałem ani sokoła, ani smoka. Się zdziwiłem, że miałem Nemerę, Razdora, pająka i małpę. Wszystkie cztery mam, ale smoka nie mam. Czekam na smoka, aż zostanie dodany do dropu gdzieś. Może gdzieś w trakcie tego eventu będzie dodany, chociaż w to wątpię bardzo, bardzo, bardzo. Więc Sokole, pytasz, jeśli pytasz o małpy, dropią, tylko pamiętaj, dropią z bossów. Natomiast jeśli pytasz o pety, czyli wierzchowce, to było przez chwilę cięcie, bo musiałem włączyć innego klienta, bo tego mi wywaliło. Jeśli pytasz jednak o wierzchowce, które dropią pomiędzy dziewiętnastą a dwudziestą pierwszą, prawdopodobnie podczas eventu został ten drop wyłączony. Jednak trzeba patrzeć na komunikaty, bo pomiędzy dziewiętnastą, o równej dziewiętnastej powinien pojawiać się komunikat: zapraszam, zdobądź swojego mega wierzchowca, coś w tym stylu. Do godziny dwudziestej pierwszej powinien być taki komunikat i o dwudziestej pierwszej Szansa na zdobycie twojego mega wierzchowca nastąpi już jutro. Zapraszamy ponownie, czy coś w tym stylu. No więc sam widzisz, dostałeś odpowiedź na pety, no i jak na wierzchowce. Mam nadzieję, że dobrą odpowiedź, chyba że coś się zmieniło w trakcie, jak ten film publikuję. Bo to już chyba sobota jest albo piątek. Nie, chyba sobota, więc... A, to już mogę wam powiedzieć, że jak tam święcenie jajeczek. Bo to też jest dosyć ciekawe. Chodzicie święcić jajeczka? Ja zazwyczaj co roku chodzę święcić jajeczka i nie wiem, jak w tym roku wypadnie, ale mam nadzieję, że coś się wykombinuje. No, to mogę powiedzieć w ten sposób, że ale on miał piękny, piękny uśmiech. Jak moja baba od angielskiego. Mhm. No, przejdźmy dalej. Oj, tu może, tu może być trochę strasznie, bo małe napiski. Drogi Darku, Konradzie, co tam? Ja uważam, że to jest bardzo złe dla nas graczy, ale świetnie posunięcie ze strony G F. Hmm, czekaj, czekaj, muszę rozkminić, dlaczego złe dla nas, a dobre dla G F-u. Mimo że ludziom się to nie podoba, to szanujcie. Szacuję, że około połowa P L, a przepraszam, że szacuję, że około połowa P L to boty, a połowa tej połowy to osoby, które dostaną bana. Tak, to możliwe. Tak, tak, to jest bardzo możliwe, że dostaniecie bana, jeśli na przykład leci ci na W H. I robią cały czas nowe konta, a w ten sposób może będą expić zarabiać dziesięć razy wolniej, ale nie dostaną bana, a dlatego dziesięć razy, bo nie ukrywam, boty dostępne na rynku oferują szukanie itemów w sklepie, automatyczne robienie odłamków. A no to faktycznie, kiedyś widziałem takiego bota, że miał chyba jedną czwartą, można powiedzieć, że miał taką długość, wielkość jak y, komentarz ja tutaj wstawiłem. Czytanie Q, automatyczne używanie skilli, wykrywanie G M, łowienie, teleportowanie po mapie, możliwości zrobienia white hacka na marmur. Ja osobiście nie gram już w Metina od dawna i mimo, że coś czasem sprawdzę, to mam zamiar wracać. Aha, to nie mam zamiaru wracać. Mam nadzieję, że to przeczytasz. Ja to zawsze czytam wszystkie komentarze, przynajmniej staram się czytać wszystkie komentarze. Oczywiście, e, jeśli komentarz jest dziwny i nie pasuje w ogóle do filmu, to mam wrażenie, że um, ktoś tu zabłądził. Na przykład wczoraj pod jednym z filmów ktoś napisał jakąś głupotę i tak, kurczę, o co chodzi? Nie mogłem skumać, o co chodzi. Naprawdę, miałem taką, taką, ten, ten. Było napisane uwaga, uwaga, łamaga. Nie miałem kompletnie pojęcia, o co chodzi, a rozmawiałem tam zupełnie o czymś innym. Chociaż potem tak się zorientowałem, że kurczę, może chodzi o to łamaga, że mi coś tam spadło, tak?
Ale to tak trochę spadło coś, no to nie z mojej winy. Natomiast Konradzie, no to tak. Czy świetne posunięcie ze strony G F u, to ja to nie wiem, ale na pewno specjaliści od G F u nie grają w Metina i nigdy w Metina nie grali, więc nie wiedzą, na jakiej podstawie gra wygląda i nie wiedzą, co dodawać, co nie dodawać. Dobry przykład Metin dwa S G. Tam wiadomo, co dodawać, nie wiadomo, wiadomo czego nie dodawać. Gra toczy się różnymi poziomami, typu e, widzieliście tutaj wieżę orków? Nie, na P L-u. W życiu. Oni tutaj nie dodają czegoś, co jest na mały level. Oni wolą, żeby to było dodane na większy level, bo G F czerpie z większych levelów, leveli większe zyski. Przepraszam, kto kupi dzika szybciej? czterdziesty drugi level czy dziewięćdziesiąty dziewiąty level, który chce szybko bić metki? dziewięćdziesiąty dziewiąty, bo szybciej na tym w X P sto dwudziesty. Kto kupi kamień kowala? czterdziesty drugi, który ma ulepszyć tylko F M S na plus dziewięć, reszta mu nie jest tak bardzo potrzebna, bo może kupić wszystko na rynku? No nie. Kupi to sto dwudziesty, który ma zbrojkę sto czwarty poziom i nie może zrobić na sto dziewięć, na sto piąty, prawda? No właśnie, ale to jest takie trochę myślenie na, na wyrost, bo powiem wam, że jak tak sobie myślę, to gra na P L u w ostatnich czasach polegała tylko na tym, że staliśmy w M jeden. Dali nam takie dodatki, że misje dzienne typu odłamki, już nam to stanie w M jeden bardzo ograniczyli, bo musimy wydropić te trzydzieści sztuk odłamków. trzydzieści sztuk odłamków na sto pierwszym levelu to jest około pół godziny. Na czterdziestym drugim pół godziny. Na siedemdziesiątym piątym kilkanaście metrów. Więc ja bym tutaj nie był taki, wiesz, że hop siup G F na tym posunięciu coś zyska. Myślę, że mało zyska. Może tylko osoby, które będą chciały to przetestować, ale szybko się sparzą pod tytułem ten bot przecież nie działa, to nie działa ani w taki sposób, ani w taki sposób, ani premium nie działa, ani... Dobra, ten nie premium działa w taki sposób, że my go widzimy, że cały czas coś się gdzieś tam dzieje, jak sami widzicie, no on expi i jako tak to wygląda, ale tak naprawdę ten premium, on podobno nie ładuje potów. To już jest śmieszne. Czyli musisz kupić jeszcze auto potem, musisz jeszcze kupić trzecią rękę, musisz jeszcze kupić milion innych niepotrzebnych rzeczy, żeby w ogóle to działało. Jeśli chcesz expić w grocie, przepraszam, ale ja myślę, że Dariuszem jakbym odpalił skille, dobra, nawet przy odpalonym strachu i ostrzu dałbym radę. Ale poty? Musiałbym mieć niebieską, bo one tam zjadają po prostu niebieskie. Sura to jest taki mm, narkoleptyk chyba to się nazywa dokładnie, niebieskich potów. Jakby to był apap, to one by jadły te apapy. Przykład. Ja za dużo leków nie znam. Ascorbin, apap, ibuprofen i ten, ibuprom. Ibuprofen też coś, coś też jest, ale nie wiem, co to jest. No dobra, morfina to chyba każdy wie, że Jest coś takiego, ale nikt nie chce tego mieć w sobie. O tak można powiedzieć. Ech. Zbliżamy się do końca, ale jest jeszcze jedno fajne pytanie, które widziałem. Stwierdzenie. Czwarta ręka podnosi wszystkie przedmioty, które przynależą do twojej postaci. Działa z trzecią ręką autopolowanie i autopolowaniem. Będzie. Bartosz Hilar. Ja myślę, że to masz rację, bo to na pewno będzie. Boss Finder wyszukaj najbliższego bossa na mapie i wyznacza drogę do dotarcia. Będzie. Wykrywacz metinów już istnieje. No jasne, że tak. No masz bardzo, bardzo dużo racji w tym, że tak naprawdę Boss Finder czy czwarta ręka. Czwarta ręka jest nieunikniona. Ja myślę, że czwarta ręka będzie dodana szybciej niż w ciągu miesiąca. Obstawiam, że on już nawet może być gdzieś w kliencie, tylko jest jeszcze tak zakodowany, że niestety nie możemy go nawet zobaczyć, jak to wygląda na privach czy coś. Bo zobaczcie, że na privach te wszystkie rzeczy są dodane. Chyba nawet już widziałem, że któryś priv chce też autopolowanie wprowadzić. Czy was, ludzie, pogrzało autopolowanie na privie? To już może wprowadźcie, nie wiem, peleryna, która się ładuje co pół sekundy i luruje nam moby, to będzie łatwiejsze niż takie autopolerowanie. Polerowanie właśnie powiedziałem, jakby ktoś nie zauważył. Ale nie, no ja myślę, że to zostanie wprowadzone szybciej niż w ciągu miesiąca, bo ten bot jest teraz upośledzony i w takim stopniu być nie może. Jest za drogi, jest niedziałający. Kto z tego chciałby korzystać? Tak naprawdę, żeby skorzystać full z bota, który by działał, musicie kupić tak dwie autopoty, minimum, duże. Bota, trzecią rękę, rękawice złodzieja, yy, peta, tego co podnosi drop, oraz pierścień doświadczenia. Siedem rzeczy z I S. Siedem rzeczy z I S. Na tydzień około pięćset S M. Czy ktoś z Was kiedykolwiek wydał dwa tysiące S M na miesiąc na dopalacze? Nie mówię tutaj o ulepszaniu, nie mówię tutaj o jakichś innych rzeczach, tylko dwa tysiące tak po prostu co miesiąc wrzucić w S M. Ja nie. Jeśli ktoś wydaje, spoko, jego wola. Ale na upośledzonego bota, który sam X P, nie wydałbym tyle. Przepraszam, ale nie. Nie ma szans. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podoba, zostaw łapkę w górę, komentarz, w którym będę miał na co odpowiedzieć. No i zapraszam na kolejne odcinki z bota. Trochę, trochę dziwne, ale z bota, tak? Dobrze słyszycie, z bota. Nie z buta, tylko z bota. Do zobaczenia, pozdrawiam jeszcze raz DIIM dwa i wesołych świąt życzę wszystkim, którzy je obchodzą. Do zobaczenia, pa pa!